U jeża fryzjer z nożycami zmierza.
Rysujemy. Rysujemy ludziki.
Hej, tu Panda! Dziś narysujemy kasztanowe ludziki. Oczywiście wykorzystamy mój piórnik kształtów. Zaczynamy. Zaczniemy od narysowania ludzika. Na początek weźmiemy koło. Narysujemy głowę. Jak wiecie, kasztany mają takie przejaśnienia na skórce. Musimy je narysować. Na każdym z nich to troszkę wygląda jak czapeczka. <laughs> Teraz za pomocą kropek powstaną oczy. Sięgniemy po linię prostą. Powstanie nos. A dzięki łukowi narysujemy uśmiech.
Co to jest?
Dalej linia prosta to będzie jego szyja. I znowu sięgniemy po koło. Teraz narysujemy jego tułów. Tutaj też musimy pamiętać o przebarwieniach na kasztanie. Świetnie! Teraz za pomocą linii prostych oraz kształtów kropli narysujemy jego ręce. Zazwyczaj robi się je z zapałek, które wkłada się do otworów zrobionych w kasztanach. Trzeba uważać podczas ich nawiercania, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Najlepiej poprosić o pomoc dorosłych. Jeszcze musimy skończyć rysować nogi. I ostatnia noga. Teraz czas, żeby powstał kasztanowy konik. Wykorzystamy do tego celu elipsę.
Co to za zwierzę?
Zaczniemy go rysować od głowy.
To żyrafa?
W środku wykorzystamy drugi taki sam kształt.
Nie!
Będzie to przebarwienie i jednocześnie mordka konia.
To zebra.
Jeszcze oko i za pomocą linii prostych narysujemy uszy. Dalej powstanie szyja. Sięgniemy raz jeszcze po elipsę. Dzięki niej powstanie tułów. W kasztanach najlepsze jest to, że mają różne kształty i dzięki temu można zbudować różne i różne zwierzęta, na przykład konia, psa, jeża. Teraz jeszcze za pomocą linii prostych oraz kształtów kropli skończymy nogi.
Albo zebrę.
Będą oczywiście cztery. Na ich końcach narysujemy kopyta.
Albo
Na końcach zapałek jest siarka, która idealnie udaje zakończenia końskich nóg.
żyrafa.
Super!
Albo żyrafa.
Kasztanowe ludziki narysowane!
Ludziki konik.
Kto ma ochotę się pobawić? Może wy na swoich rysunkach narysujecie na przykład kasztanową rodzinę? Zabierajcie się proszę do pracy. Pokolorujcie swoje rysunki i pochwalcie się nimi.
Brown.
Wyślijcie do nas swoje prace na www.forfunkids.pl, a my pokażemy je na ekranie telewizora. Hello!
Zizi nowe słowa.
Come on! Dziś do nas przyszła pewna pani, miała olbrzymi
Ceny pomidor za chwilę. Ludzi.